Cześć, za nami pierwszego stycznia, a więc nowa kontraktacja już weszła w życie. Co wniosła, co zmieniła, co poprawiła, a może co zepsuła? Dziś postaram się odpowiedzieć na kilka z tych pytań i powiedzieć, co nas czeka od roku dwa tysiące dwudziestego czwartego, jeżeli chodzi o kontraktację wyrobów medycznych. Zacznę może od tego, jak będzie mniej więcej wyglądał film. Podzielę go sobie na części, gdzie pod koniec każdej części pojawi się plansza, na której będzie rzecz, która chyba będzie Was najbardziej interesowała, czyli wysokość kwoty dofinansowania na poszczególne produkty medyczne. Rozdziały do filmu możecie sobie sprawdzić w opisie właśnie tego wideo. Spoglądajcie również częściej na ekran, bo tam będą się pojawiały różnego rodzaju uwagi. W międzyczasie będę starał się także opowiedzieć, co ciekawego wydarzyło się w każdej z nowych grup zaopatrzenia kontraktacji produktów medycznych. Chciałem zapowiedzieć, że będę opowiadał o rzeczach, na których się znam, czyli będę opowiadał o zaopatrzeniu ortopedycznym, jeżeli chodzi o kwestie związane z produktami chłonnymi, do stomii czy aparatami mierzącymi glikemię, no to tutaj będziecie musieli sobie poszukać, jeżeli chodzi o omówienie, kogoś innego, ale postaram się umieścić także informacje o tych sprzętach po prostu na końcu wideo, więc możecie sobie posprawdzać w rozdziałach, czy wasz produkt znajduje się na liście kontraktowanych. Również ominę kwestie związane z wyrobami seryjnymi, czyli ortezami seryjnymi, ponieważ tych produktów jest tak dużo i nastąpiło tyle zmian, że po prostu nie miałbym czasu, żeby opowiedzieć o tych wszystkich rzeczach, no a zdaję sobie sprawę, że też osoby, które korzystają z tego rodzaju zaopatrzenia, no nie są moimi widzami, więc tutaj też polecam, żeby skontaktować się może ze swoim sklepem medycznym, najbliższym sklepem medycznym. Oni na pewno wtedy chętnie Wam doradzą, który z produktów będzie dla Was najbardziej odpowiedni. Od razu zapowiadam, że będę spoglądał sobie od czasu do czasu w komputer, żeby przypomnieć sobie kwestie związane z tymi kontraktacjami, ponieważ jeszcze oficjalnie nie weszła ona w użycie podczas mojej pracy, więc no, nie miałem po prostu okazji się przygotować do korzystania z tego rodzaju kontraktacji. A na sam koniec opowiem o wkładkach ortopedycznych, bo tutaj wiem, że zrobiło to niemałe zamieszanie wśród rodziców, także oglądajcie ten odcinek do końca. Jak pewnie zauważyliście, zmienił się sposób kontraktowania i grupa, powiedzmy sobie teraz A, jest po prostu protezami uzupełniającymi stopę i mamy określenia poszczególnych rodzajów wyrobów medycznych, które ukrywają się już pod cyferkami. Pierwsza cyfra po kropce, zaś druga cyferka po kropce oznacza wariant poszczególnego rodzaju produktu medycznego. Co stanowi pewną zmianę, ponieważ produkty wcześniej po prostu były liczbami porządkowymi i od jednego do stu trzydziestu tam kilku zmieniały się po prostu prefiksy, prefiksy mm, literkowe. To jest taka ciekawostka, ale faktyczna zmiana związana z nowym rodzajem kontraktacji. Przede wszystkim część zleceń, które zostały wypisane w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim i potwierdzone w Narodowym Funduszu Zdrowia, będą zachowywały swoją ważność. I te zlecenia, kody tych zleceń pojawią się gdzieś tutaj z prawej lub z lewej strony ekranu. Możecie sobie podejrzeć, które zlecenia będą ciągle ważne do zrealizowania w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym i nie zmieniły swoich po prostu warunków, jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o kontraktację. Jeżeli zaś macie zlecenia wypisane w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim, spod kodów, które pojawią się za chwilę gdzieś tutaj też na tym ekranie w polu powiedzmy sobie niebieskim, to to niebieskie pole będzie po prostu przepisane jeden do jednego w stosunku do tego, co było w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim i we wcześniejszych latach, jeżeli chodzi o kontraktację. No dobrze, to może zacznijmy od grupy, która jest najbliższa mojemu sercu, która została określona w nowej ustawie jako produkty wspomagające niepełnosprawność ruchową produkowane seryjnie. Ta grupa w dużej mierze zostanie po prostu przepisana i zmiany, które nastąpiły w zeszłym roku, jeżeli chodzi o kwoty dofinansowań, będą obowiązywały także od roku dwa tysiące dwudziestego czwartego. Czyli jeżeli w zeszłym roku miałeś wypisane zlecenie na kod P sto dwadzieścia dziewięć wózek aktywny dla dorosłych, w tym roku to zlecenie będzie ukrywać się pod kodem S piętnaście kropka zero jeden. Oznacza to także, zgodnie z tym, co powiedziałem we wcześniejszym rozdziale, że te kody jak najbardziej zachowują swoją ważność, tylko po prostu zostaną przepisane. Czyli jeżeli w zeszłym roku miałeś wypisany wózek aktywny, wystarczy, że w tym roku zostanie to zrealizowane i automatycznie zostanie to przepisane przez Narodowy Fundusz Zdrowia, przez system Narodowego Funduszu Zdrowia do nowych rodzajów zleceń i nie musisz nic praktycznie rzecz biorąc robić, żeby to nowe zlecenie zaczęło Cię obowiązywać i żeby uzyskać z niego dofinansowanie. W grupie tych produktów są rzeczy takie jak wózki aktywne, wózki dziecięce, pionizatory, wózki elektryczne, a także kule i jakiegoś tam innego rodzaju rzeczy, więc tutaj na pewno gdzieś pod koniec rozdziału znajdziecie sobie tą rozpiskę, która mam nadzieję, że wyjaśni wszelkie sprawy związane z wysokością dofinansowania do takich sprzętów. Chciałem zwrócić uwagę wózkowiczom i osobom, które przebywają dłużej w łóżku, na dwie zmiany, które nastąpiły w tym roku, czyli zmianę kontraktacji poduszek i materacy przeciwodleżynowych. Wcześniej mieliśmy tak, że był jeden limit zarówno do poduszki, jak i do materaca przeciwodleżynowego. Teraz to się zmieniło, ponieważ mamy po dwa limity do każdego z tych zaopatrzeń, czyli dwa limity do poduszek i dwa limity do materacy przeciwodleżynowych.
Związane jest to oczywiście z chęcią oszczędzenia przez ministerstwo środków na finansowanie takich produktów. No i teraz mamy po prostu dwie kategorie. Więc tak, jeżeli chodzi o poduszki przeciwodleżynowe, poduszki przeciwodleżynowe zostały podzielone na jedno- i wielokomorowe. Do poduszki jednokomorowej dofinansowanie wynosi czterysta złotych, zaś do wielokomorowej pięćset złotych. I jeżeli chodzi o procent dofinansowania z Narodowego Funduszu Zdrowia, on pozostaje tutaj taki sam, czyli siedemdziesiąt procent wartości wniosku, co oznacza, że po prostu kwoty te maksymalne się nie zwiększyły, zaś te minimalne oczywiście się zmniejszyły, przez co pacjenci, którzy kupują sobie po prostu tańszą poduszkę, prawdopodobnie, bo wydaje mi się, że ceny raczej się nie zmienią tych produktów, będą musieli po prostu więcej dopłacić ze swoich środków właśnie do takiej prostszej poduszki przeciwodleżynowej. Podobnie wygląda sprawa z materacami przeciwodleżynowymi, ponieważ materace zostały teraz podzielone na dwie kategorie, na materace bąbelkowe i o konstrukcji rurowej. Jeżeli chodzi o kwoty dofinansowań, no to jak mówiłem, pod koniec rozdziału zapraszam do tabelki, a koniec rozdziału nastąpi właśnie w tym momencie. Kolejną grupą pacjentów, którzy mogą starać się o dofinansowanie, są oczywiście pacjenci z amputacją kończyny dolnej. Jeżeli chodzi o kwestię dofinansowania do kończyny dolnej, tutaj kody zleceń zostały, zostały ukryte pod literkami od A do D. Pacjenci z amputacjami nie są moimi najczęstszymi gośćmi, ale jak najbardziej staram się im pomóc, więc jeżeli i Wy macie jakieś pytanie, jesteście po amputacji, śmiało odezwijcie się do mnie pod wskazanymi social mediami, postaram się Wam pomóc po prostu w uzyskaniu odpowiedniego kodu zlecenia. A jeżeli macie jakieś pytania czy wątpliwości, no to myślę, że wasz, Wasza pracownia ortopedyczna jak najbardziej będzie w stanie Wam rzetelnie pomóc i przygotować się do tego, żeby uzyskać dofinansowanie właśnie z tego rodzaju świadczeń. To, co się zmieniło, jeżeli chodzi o kwestię dofinansowania pacjentów z amputacjami, no to przede wszystkim tak. Zwiększono limity i to dosyć znacząco, więc dzięki temu ci pacjenci, którzy mają różnego rodzaju ubytki kończyn, jak najbardziej dostaną po prostu wyższą kwotę z Narodowego Funduszu Zdrowia do tego, żeby wykonać swoją nową protezę. I te różnice są dosyć znaczące. Różnica pomiędzy poszczególnymi kategoriami jest związana także z tym, jaki rodzaj mobilności jest pacjenta. I tutaj mamy kategoryzację pacjentów na cztery rodzaje mobilności, a także od wieku pacjenta, bo od tego również uzależniona jest kwota przyznania dofinansowania. I tak w przypadku pacjentów z amputacją w obrębie stawu skokowego maksymalna kwota dofinansowania, czyli w tej grupie A, teraz to jest dziesięć tysięcy złotych w przypadku protezy z oporem, oporowym kikutem, a także ze stopą protezową. Dobrze, wyjaśnimy sobie pewne kwestie, gdzie, które mam nadzieję, że po prostu Wam wyjaśnią kilka rzeczy, zaś te kwoty dofinansowań pojawią się jak najbardziej na tej planszy na samym końcu. Wprowadzono stopnie mobilności, dzięki którym możemy sobie po prostu zróżnicować to, jakiej aktywności jest pacjent i czego możemy oczekiwać od niego, od tego pacjenta poruszającego się na protezie. I tak, jeżeli chodzi o pacjentów z pierwszą grupą mobilności, są to pacjenci, którzy nie będą w stanie samodzielnie przemieszczać się na protezie, czyli będą używać różnego rodzaju dodatkowych pomocy, typu balkonik, typu chodzik, typu ambonka lub kule na przykład, więc to jest właśnie pierwszy stopień mobilności i na ten stopień mobilności są przyznane niższe kwoty dofinansowań. Drugi stopień często jest połączony, jeżeli chodzi o kontraktację, łącznie z pierwszym, ale różni się troszeczkę sposobem mobilności, bo ci pacjenci z drugiego stopnia są pacjentami, którzy są w stanie samodzielnie, bez dodatkowych artykułów pomocniczych przemieszczać się na zewnątrz pomieszczeń i pokonywać małe przeszkody. Pacjenci z trzecim stopniem mobilności są to pacjenci, którzy są w stanie samodzielnie przemieszczać się na zewnątrz i w środku pomieszczeń. Zaś pacjenci z czwartym stopniem aktywności są to pacjenci najbardziej aktywni, czyli tacy, którzy potrzebują protezy nie tylko do tego, żeby samodzielnie się przemieszczać, ale ta proteza musi być także odpowiednio dynamiczna i po prostu nadążać za tym pacjentem, czyli mają jakieś tam dodatkowe aktywności fizyczne lub na przykład wymagającą pracę i po prostu wymagają od protezy więcej niż użytkownicy, którzy przemieszczają się za pomocą tych protez bardziej standardowych. I na, dla tych pacjentów te kwoty dofinansowania są jak najbardziej wyższe. Podobnie wygląda kwestia, jeżeli chodzi o wiek. W przypadku pacjentów niepełnoletnich kwoty są przyznawane wyższe, zaś w przypadku pacjentów pełnoletnich te kwoty dofinansowania z Narodowego Funduszu Zdrowia zostały obniżone w stosunku do pacjentów niepełnoletnich. Nowością jest także dofinansowanie do linera do protezy kończyny dolnej, więc wydaje mi się, że zmiany są dosyć korzystne. Zresztą wszystko, jak mówiłem, jest w tabeli. Mam nadzieję, że odpowiedzą te tabelki na kilka Waszych pytań. Oczywiście zatrzymajcie sobie, żeby dowiedzieć się czegoś o konkretnym rodzaju zlecenia, a jeżeli macie pytania lub wątpliwości, przypominam o tym, że możecie zadawać mi pytania na przykład w formie komentarzy lub za pomocą social mediów lub za pomocą numeru telefonicznego. Następną grupą pacjentów, których chciałbym poruszyć w tym materiale, są pacjenci z amputacją kończyny górnej. U tych pacjentów również zmieniono zasady przyznawania dofinansowania. Zmiany są według mnie znaczące, no i yy, znacząco podnoszą po prostu te limity dofinansowania dla poszczególnych pacjentów. Zresztą spójrzcie sobie w tabelkę. Tutaj w tabelce na pewno będziecie sobie mogli spojrzeć. We wcześniejszych latach ta maksymalna kwota dofinansowania wynosiła około cztery tysiące sześćset złotych. Teraz wynosi dwadzieścia tysięcy złotych i to jest maksymalna kwota, którą można uzyskać w ramach dofinansowania. Mówimy tutaj o dzieciach, w przypadku osoby dorosłej to jest piętnaście tysięcy złotych. Jeżeli chodzi o nowości, które się pojawiły, no to na pewno są to różnego rodzaju końcówki do protez, czyli na przykład rękawice kosmetyczne albo bierna ręka kosmetyczna, końcówka chwytna bierna robocza, liner przedramienia. To są rzeczy, których wcześniej po prostu w kontraktacji nie było, więc kontraktacja zarówno w kończynach dolnych, jak i kończynach górnych na plus.
Pod literką G ukryły się zaś ortezy kończyn dolnych wykonywane na indywidualne zamówienie. I tak, tutaj tak samo jak w pozostałych artykułach wykonywanych na zamówienie, czyli tak jak wcześniej mówiłem o protezach, tak samo tutaj zwiększyły się limity przyznawania dofinansowania do właśnie tych wyrobów. I zmiany są dosyć znaczące. No bo tak, jak sobie spojrzycie w tabelkę i ta tabelka znowu się pojawia, oczywiście jeżeli coś Was zainteresuje, śmiało zatrzymujcie sobie i spisujcie po prostu kody. Więc tak, przede wszystkim zwiększone zostały te limity, bo wcześniej maksymalna kwota na ortezy sięgające, no mniej więcej tam kolanka, to było do około pięciuset złotych. Teraz minimalna kwota się zwiększyła do tysiąca złotych, jeżeli chodzi o ortezy A F O. No i dodano nową kategorię, no bo są te A F O z przegubami i bez przegubów. A F O z przegubami dwa tysiące dwieście złotych, zaś A F O bez przegubów tysiąc złotych, więc znacząca różnica, jeżeli chodzi o limit dofinansowania. Jeżeli chodzi o ortezę D A F O, tysiąc dwieście pięćdziesiąt, zaś orteza D A F O z A F O tysiąc pięćset złotych. Ortezka Grafo, gdzie wcześniej też było dofinansowanie w kwocie tam pięciuset złotych, z tego co dobrze kojarzę. Teraz tysiąc siedemset pięćdziesiąt bez przegubów i dwa i pół tysiąca złotych z przegubami, jeżeli chodzi o ortezy typu Grafo. Bardzo duża różnica, jeżeli chodzi o ortezy na całą kończynę dolną typu K F O.
bo teraz taka orteza ma szansę uzyskać dofinansowanie od dwóch tysięcy do pięciu tysięcy złotych. Tutaj te pięć tysięcy złotych, jak widzicie, po prostu musi być lepiej wyposażona, bo muszą być przeguby wolne lub z blokadami i wspomaganiem wyprostu lub zgięcia w stawie kolanowym, więc tam kilka dodatkowych rzeczy. Gigantyczna różnica jest także, jeżeli chodzi o ortezę K F O, ale z zabezpieczeniem lub aktywnie kontrolowaną fazą podporu i wymachu, bo tutaj aż piętnaście tysięcy złotych z Narodowego Funduszu Zdrowia. H K F O wcześniej dwa i pół tysiąca było dofinansowania, teraz minimalna kwota to pięć tysięcy złotych, a maksymalna kwota dofinansowania do ortezy H K F O to piętnaście tysięcy złotych. Więc te różnice są naprawdę znaczące, no i po prostu, po prostu warto się dopytać, jeżeli chodzi o to, jaką kwotę Wam przysługuje. Albo swojego lekarza, albo fizjoterapeuty, albo punktu ortopedycznego, w którym wykonujecie zaopatrzenie, która orteza Wam przysługuje. Jeżeli macie jakieś pytania, wątpliwości, przypominam o tym, że możecie ze mną się skontaktować, bardzo chętnie Wam pomogę. Jeżeli chodzi zaś o ortezy indywidualnie wykonywane na kończynę górną, wprowadzone zostały trzy kody i zobaczcie, jak wygląda kwestia związana z finansowaniem właśnie tego rodzaju wyrobów. Nie ma ich dużo, kwoty zostały minimalnie podniesione, ale dzięki temu te produkty też będą troszkę bardziej przystępne. Grupą zaopatrzenia ortopedycznego, o której jeszcze Wam nie powiedziałem, są buty ortopedyczne i w butach ortopedycznych sprawa wygląda tak, że te limity również zwiększono i to znacząco, dzięki czemu po prostu zakup indywidualnie wykonywanego zaopatrzenia obuwniczego dla pacjentów będzie dużo bardziej przystępny. To jest oczywiście zmianą na dobre. Podzielono tutaj te obuwie na kilka różnych kategorii, bo zarówno but na stopę o różnym zniekształceniu, jak i but do wyrównania skrótu, jak i buty do ortez zostały tutaj wcielone w kontraktację. I zobaczcie sobie w tabelce, że faktycznie te limity zostały zwiększone, bo zamiast trzystu chyba trzystu pięćdziesięciu złotych, te obuwie ortopedyczne skoczyło do siedmiuset złotych za sztukę. Sztukę buta, czyli jeden but, nie za parę, więc jak najbardziej tutaj ta kwota jest dobra. Więc jak najbardziej butki poszły jak najbardziej do góry, dzięki czemu zakup tego sprzętu będzie po prostu bardziej przystępny kosztowo dla pacjenta ostatecznego. Dwa słowa o kompresji. Kompresja została na starych zasadach, więc tutaj jak najbardziej sobie spójrzcie w to, jak wygląda sprawa z kompresją. Znajdźcie swoje zaopatrzenia. Jeżeli macie pytania lub wątpliwości, no to powinniście jak najbardziej spytać swojego lekarza, który myślę, że powinien Wam odpowiedzieć, jaki rodzaj zaopatrzenia będzie po prostu dla Was najbardziej odpowiedzialny, a jeżeli nie, to Wasz fizjoterapeuta, który zajmuje się Waszą limfologią, myślę, że będzie Wam w stanie podpowiedzieć, jaki rodzaj produktu należy dobrać.
No dobrze, no to teraz rzecz związana z ciekawostkami, które pojawiły się w kontraktacji i które myślę, że troszeczkę Wam podpowiedzą, jeżeli chodzi o uzyskanie dofinansowania do niektórych rzeczy, bo niektóre rzeczy, które wprowadzono oprócz tych wyższych limitów, są fajne i myślę, że pomogą kilku grupom pacjentów uzyskać dofinansowanie do dodatkowy, dodatkowego zaopatrzenia ortopedycznego, które po prostu im się przyda. I tak, rozpocznijmy sobie może od tego, że wprowadzono limity dla pacjentów, którzy mogą mieć problemy z opadającą stopą. Głównie dla pacjentów po udarach. I tak, oczywiście jest orteza typu łuska na opadającą stopę, która po prostu podtrzymuje stopę przeciwko temu, żeby nie opadała, ale znacznie ciekawszym rozwiązaniem jest dynamiczna orteza typu łuska na opadającą stopę wykonana z włókna węglowego lub z włókna szklanego, bo dzięki tej ortezie pacjent po prostu będzie miał możliwość samodzielnego przemieszczania się, e, łatwiejszego przemieszczania się i jego stopa będzie oddawała energię podłożu lub podłoże stopie, dzięki czemu po prostu pacjentom, którzy mają zaburzenia chodu wskutek udaru, będzie po prostu lżej samodzielnie się przemieszczać. Więc to jest fajna zmiana. I kolejne dwie fajne zmiany i wprowadzenie nowych rodzajów ortez do kontraktacji, które też ułatwią życie kilku grupom pacjentów, bo tak, mamy ortezki na staw kolanowy i dwa rodzaje tych ortezek. Pierwszą z nich jest tak zwana klatka, czyli orteza na kolano dla osób bardziej aktywnych ruchowo, które potrzebują po prostu silniejszej stabilizacji stawu kolanowego, także podczas uprawiania różnego rodzaju sportów. A kolejną ciekawą rzeczą jest orteza odciążająca staw kolanowy, która przydaje się grupie pacjentów z chorobą zwyrodnieniową stawów, dzięki czemu po prostu pacjenci, którzy mają pewnego rodzaju zaburzenia i osteofity w stawie kolanowym, mogą sobie odciążyć tą nogę i, i komfort życia po prostu znacząco wzrasta właśnie tych pacjentów. Więc to jest kolejna ciekawostka. Kolejna rzecz bardzo ciekawa, jeżeli chodzi o te dofinansowania, to są dofinansowania do kamizelek typu S P I O, bo tak, od tego roku kamizelki typu S P I O będą finansowane, co uważam za bardzo słuszny ruch. Niestety troszeczkę mniej słusznym ruchem według mnie jest przyznanie tego dofinansowania tylko pacjentom z mózgowym porażeniem dziecięcym. Bo na przykład pacjenci, u których zdiagnozowano zespół Downa, czyli pacjenci z obniżonym napięciem mięśniowym, u nich te kamizelki również działają bardzo fajnie i bardzo rozwojowo, więc nie wiem, dlaczego u tych pacjentów nie ma przyznanego dofinansowania, no ale Widocznie musimy się cieszyć z tego, co mamy, więc cieszmy się z tego, że kamizelki SPIO również będą finansowane. Bardzo ciekawym zaopatrzeniem ortopedycznym jest orteza głowy wykonywana na podstawie skanowania trójwymiarowego. Taką ortezę można otrzymać jednorazowo. Kwota dofinansowania do tego rodzaju sprzętu to jest pięć tysięcy złotych. No i orteza musi spełniać to minimum, że po prostu będzie możliwość zmiany poszczególnych parametrów właśnie tej ortezki w trakcie użytkowania dla pacjentów od czwartego do dwunastego miesiąca życia z konkretnymi jednostkami chorobowymi. Zresztą widzicie to w tabelce, która się pojawiła. Czuję się w obowiązku także ostudzić temperament niektórych rodziców, ponieważ no, myślę, że niektórzy pracownicy sklepów ortopedycznych troszeczkę wprowadzili Was w błąd, informując o tym, że będzie dofinansowanie do wkładek ortopedycznych. I to dofinansowanie będzie, ale tylko dla osób cierpiących na cukrzycę w prewencji powstania stopy cukrzycowej. Także w przypadku rodziców, których pociechy cierpią niestety z powodu zaburzenia powierzchni stopy lub niewłaściwego ustawienia kostek lub kolanek, no niestety to dofinansowanie nie będzie przysługiwało Waszemu dziecku. Proszę, nie miejcie do mnie pretensji, ja jestem tylko posłańcem, który informuje o tym przykrym fakcie, że niestety dofinansowanie do wkładek ortopedycznych po prostu dzieciom z zaburzonymi problemami z kończynami dolnymi po prostu nie przysługuje. Okej, dzięki bardzo. Mam nadzieję, że troszeczkę rozjaśniłem Wam sprawy związane z kontraktacją w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym. Materiał jest długi, ale mam nadzieję, że odpowie na większość Waszych pytań i że po prostu będzie fajnym kompendium wiedzy. Jeżeli uważacie, że ten materiał jest wartościowy, nie bójcie się go udostępnić na jakiejś grupie lub na przykład wśród swoich znajomych, żeby po prostu jak najwięcej osób mogło skorzystać z tej wiedzy zebranej w taką dosyć jednak mimo wszystko pokaźną pigułkę. Jeżeli chcecie być z kolei na bieżąco, jeżeli chodzi o kwestie związane z zaopatrzeniem ortopedycznym, no to zachęcam Was do kliknięcia. Lubię to na moim kanale zarówno na Facebooku, jak i na Instagramie, bo tam będę się pojawiał przez najbliższe, najbliższy miesiąc. Od YouTube'a robię sobie malutką, króciutką przerwę. Pojawię się gdzieś w lutym. Także subskrybujcie mój kanał, żeby nie przegapić kolejnego filmiku. Dzięki za uwagę, pozdrawiam Was bardzo gorąco i do zobaczenia.